Zastanówcie się, jaka jest, jaka jest wasza silna strona. Jaka jest wasza silna strona? Jaka? Dobrze zapisaliście? Jaka jest wasza silna strona? To może ci, którzy nie zapisali, bo pewnie widzę... Kto zapisał? Kto, kto wie, jaka jest jego silna strona? Kto wie, jaka jest jego silna strona? piętnaście osób? dwadzieścia? Brawo! Silna strona. Co to jest silna strona? Dla tych pozostałych osiemdziesięciu procent, co to jest silna strona? Definicja silnej strony. To jest talent, to jest wiedza i to są umiejętności. Trzy rzeczy. Talent, wiedza, umiejętności. Co to jest talent? Co to jest talent? Definicja jedna z których mi się naj, najbardziej przemawia do mnie. Talent to jest naturalnie powtarzająca się automatycznie wewnętrzna, wewnętrzny schemat czy model działania, myślenia, czucia. To, co robimy, przychodzi nam naturalnie. Rzecz to jest wiedza. Co to jest praktyczna wiedza? Prawdziwa wiedza to jest to, co wiesz, ale co pamiętasz. Bo co z tego, że przeczytałeś pełno książek, jak, nie, jak nic z tego nie pamiętasz. No i kolejna rzecz, co to są umiejętności? Prawdziwa umiejętność to jest doświadczenie w robieniu rzeczy krok po kroku, czyli to, co przeżyłeś sam. Coś wiesz.